Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
Robię porządki, wiosna idzie. Będzie jechane. Do mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Realme 14X 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Podobno torebka mówi dużo o kobiecie. Ciekawe, co ta by powiedziała.
O dużo.
Nie wiem, jak mama to robi, że pamięta o wszystkim, a już zwłaszcza, kiedy mam przerwę. Nawet jak ma dużo pracy, potrafi znaleźć chwilę na swoje pasje, a przy tym troszczy się o siebie i o nas. I ma to chyba po babci. Obie lubią mieć zdrowie pod kontrolą. I o mojego brata, który wie, co to dobra zabawa, ale trzeba mu wciąż przypominać, żeby się nie spóźniał. Szczególnie na ważne spotkania, te warte zapamiętania i uwiecznienia. Z małą pomocą.
Drzwi to początek Twojej opowieści. Opowieści o rodzinie, spełnionych marzeniach i wspólnym dorastaniu. O chwilach pełnych wzruszeń i radości. O tworzeniu miejsca, które nazwiesz domem. Tu czekają na Ciebie ukochane osoby, z którymi dzielisz życie, radości i troski. Tu wspólnie przeżywamy wszystkie wyjątkowe chwile. DRE. Twoje drzwi, Twój dom.
Ważny moment, a ty w toalecie? Stoperan leczy biegunkę już od pierwszej dawki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stoperan. Zmień perspektywę.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny, na przykład od czwartku do soboty. Kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin 600 gramów. Tylko 10,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie produkty Bonduelle 2 plus 1 gratis. Do tego wszystkie produkty Ferry. Drugi tańszy produkt 50% taniej. A trzywarstwowy papier toaletowy Queen Comfort 10 rolek. Jedynie 12,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Niewyspanie usypia Twój potencjał? Wypróbuj Sentino. Jedna tabletka Sentino to dobry sen nawet do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
RTV Euro AGD. Obniżki na maksa. Lodówka Samsung 3399. Odkurzacz Philips 1699. I do sierpnia nie płacisz. Do 50 rat 0% w sklepach i na euro.com.pl.
Suche oko.
Alergiczne?
Narażone na niebieskie światło ekranów?
Wtedy Noko wpada w oko i przynosi ulgę bez względu na przyczynę.
Nowe krople Noko Trio z innowacyjną formułą 3 w 1 nawilżają, koją i chronią oko przed niebieskim światłem ekranów.
Noko?
Wpada w oko. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
A Noko Look regeneruje i leczy podrażnienia. Bo zdrowe oko to piękne oko.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Od piątku z kuponem Lidl Plus. Schab wieprzowy bez kości aż 50% taniej, tylko 8,45 za kilogram. Masło z polskiej mleczarni 82%, teraz 37% taniej, tylko 4,69 za opakowanie przy zakupie trzech. A dodatkowo polskie ogórki zielone aż 55% taniej, tylko 8,99 za kilogram. Tak, tylko 8,99 za kilogram. Dlatego na wiosnę zakupy robię w Lidlu.
Cześć, dziś jednak nie zagram.
Przeziębiłaś się?
Mam katar, zatkany nos i ból głowy.
Słuchaj, może warto połączyć te kropki. To mogą być przejściowe objawy zatokowe ukryte w przeziębieniu. Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwie substancje. Jedna odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
Już mi lepiej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Normalnie internet za mną nie nadąża.
Dlatego przyspieszamy go na maksa. Teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę.
Już mam zadyszkę.
Zadyszkę, zgadza się. Tylko 10 zł miesięcznie dla klientów Play.
To długo nie potrwa.
Wręcz przeciwnie, taka cena do końca roku.
Szybki i tani. W połowie brzmi jak ja.
Wybierz teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę i do końca roku korzystaj już od 10 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wojewódzki nie znosi krytyki. Zablokuj.
Big Star Mia More. Nowa kolekcja dostępna w sklepach, aplikacji i na bigstar.pl.
Idealny na małe parkingi i wielkie momenty. Nowy Hyundai Inster daje Ci przestrzeń, w której robisz co chcesz. Na pełnych obrotach, w swoim tempie, z kim tylko zechcesz. Hyundai Inster. Pełny energii. Are you in? Hyundai Inster z dopłatą jest już w salonach. Odkryj go w atrakcyjnej cenie.
Niech marzenia przeniosą Was do Energylandii, parku rollercoasterów numer 1 w Europie z nową dziecięcą strefą Sweet Valley. Tylko teraz rodzinna promocja. Kup dwa bilety, a trzeci odbierz gratis.